Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, w Nakle nad Notecią. Nasz salon jest y, największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Mamy dzisiaj śnieżną aurę. Chcieliśmy Państwu zaprezentować najmniejszego quada z serii Linhai. Jest to Linhai trzysta z napędem cztery na cztery. Proszę Państwa, ten quad występuje w kilku wersjach kolorystycznych. U nas prezentujemy go w wersji czarno-czerwonej. Mamy tu oczywiście napęd cztery na cztery. Pojemność dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych. Zapłon C D I, moc do dwanaście przecinek osiem kilowatów, chłodzenie cieczą plus wentylator elektryczny. Napęd dwa razy na cztery, cztery razy cztery przełączany elektrycznie. Skrzynia biegów automatyczna C V T, wariator z biegiem wstecznym. Zawieszenie przód niezależne MacPherson, zawieszenie z tyłu to jest jeden wahacz sztywna oś. Amortyzatory przód mamy olejowe i z tyłu też olejowe, regulacja napięcia wstecznego sprężyny. Hamulce przód dwa razy tarcza hydrauliczna, z tyłu też tarczę hydrauliczną. Opony przód dwadzieścia cztery razy osiem na dwanaście, z tyłu dwadzieścia cztery razy jedenaście na dziesięć. Długość całkowita dwa tysiące piętnaście, szerokość tysiąc sto czterdzieści, wysokość całkowita tysiąc sto dziewięćdziesiąt pięć, wysokość do siedziska osiemset sześćdziesiąt pięć, prześwit, y, sto osiemdziesiąt trzy milimetry, rozstaw tysiąc dwieście pięć milimetrów. Ma-, masa własna to, y, dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilogramów i pojemność zbiornika paliwa to czternaście i pół litra. W tej chwili odpalimy ten pojazd. Jest to pojazd z homologacją dwuosobową. Dźwignia zmiany biegów w tym miejscu. Oprócz tego fajne oparcie, licznik, handbary. Oczywiście z przodu wyciągarka, LEDy, oświetlenie. Może jeszcze raz na ten licznik.
Ok, dziękujemy. Przypominam Państwu Linhai trzysta, najmniejszy z serii pojazdów Linhai. Do tego mamy modele Linhai, potem Linhai czterysta. Oczywiście ten pojazd ma homologację T trzy B, bo tego nie mówiłem. Ten mamy T trzy B, potem mamy Linhaia czterysta, Linhaia pięćset, które są u nas proponowane. Zapraszamy wszystkich na naszą stronę internetową w w w kropka salon dwa kółka kropka p l. Zapraszamy na nasz profil na Facebooku, na nasz Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Dziękuję za uwagę.